Dzień dobry, czwartek, 20 października. Znajdujemy się w miejscowości Incekum, nieopodal Alanyi. Słoneczko dzisiaj wreszcie w pełni, ponieważ ostatnie 5 dni było takie z chmurką. Nawet były dni, że wręcz nie było słońca, padało trochę deszczu. Także cieszymy się, że już jest z powrotem. Prognozy mówią jasno, że przez najbliższy tydzień ma być właśnie taka pogoda, czyli raczej czyste niebo, około 25 stopni w cieniu i mamy nadzieję, że to się sprawdzi. Zobaczymy. A zaraz sprawdzimy, jaką temperaturę ma morze tradycyjnie po tych kilku dniach, że tak powiem, ochłodzenia i gorszej pogody. Przed tymi dniami miało około 26,5 stopnia, 7 nawet. Także zobaczymy, o ile się ochłodziło. Termometr już wyjęty. Zobaczmy. 26 stopni. Także akurat w tej zatoce to jesteśmy, to jest taka zatoka, no to jest bardzo ciepłe. Niedużo się ochłodziło. Myślałem, że będzie zimniejsze, szczerze przyznam. Tak jak ostatnio byliśmy w Alanyi, no to było chłodniejsze, ale tam jest bardziej otwarte morze. To jest taka zatoka, więc może trzyma trochę tą temperaturę. W każdym razie no jest bardzo, bardzo ciepłe. No i co? I ludzie korzystają. Można korzystać jeszcze tutaj z dobrej pogody w Turcji, na Riwierze i z kąpieli w morzu. Zaraz pójdziemy na basen, zobaczymy, jak wygląda to w basenie, ale tam myślę, że będzie jednak sporo chłodniejsza ta woda. W naszym hotelu są dwa takie baseny, taki jeden brodzik, jeden taki duży połączony ze zjeżdżalniami. Zobaczmy najpierw w brodziku temperaturę. 25,8 stopnia, czyli się nagrzała. Teraz chodźmy, pójdziemy do dużego basenu. Duży basen. 24,1, czyli 24 nawet, czyli sporo zimniejsze. Dzięki, że oglądaliście. Będę wdzięczny za każdą łapkę w górę, komentarz czy subskrypcję. Jeżeli się zastanawiacie, czy jeszcze warto przyjechać do Turcji w tym roku, to warto. Trzymajcie się, cześć, hej.